Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
Słowo Bożego mówi. A Jezus odpowiedział im, mieć wiarę w Boga. Wczoraj rozmawialiśmy o tego i powiedziałem do was, mieć wiarę w Boga. Kiedy my mamy wiarę w Boga, wierzymy Boga nie tylko o naszego zbawienie, nie tylko o naszego finanse, nie tylko o naszego radości, nie tylko o różne rzeczy, ale też wierzymy Boga w tematy małżeństwa. My wierzymy Boga, że Bogu będzie daje nam ta osoba, którą On przygotował dla nas. A inne rzeczy, które ja chcę mówić ten poranek jest, kiedy Bóg błogosław nam z relacja, kochana, Bogu nie, nie robi ciebie, żeby był w więzieniu. Eh? Że tak powinna być i tak powinna być. Bóg może nadaje ciebie osoba, spotyka bracia czy siostrę, które spotykają się razem i zaczyna rozmawiać, zaczyna spotykać, ale kochana, jest jeden rzecz, który musimy rozumieć. Ten człowiek może być Bożego człowieka, a ty jesteś Bożego kobieta, ale masz inny rodzaj wizja w życiu. Masz inny rodzaj wizja w życiu. Waszego wizja nie, nie się połączy. Waszego wartości nie się połączy w inny sposób. A jeżeli widzę to, Bogu nie robi, że jesteście w więzieniu i On ma tylko jeden mężczyzna dla ciebie. Nie. Bogu nie ma tylko jeden kobieta dla ciebie. Nie. Bóg wie, że jeżeli to relacja nie działa, On będzie prowadzić ciebie do następnego kroku i będziesz mieć inna osoba. Dlaczego Bogu nie, nie wie, nawet kiedy modlimy się do Boga, Boże, daj mi Bożego męża, ale Bogu nie ogranicza twojego wolnego wyboru. Kochana, do, do e, ślubu czy relacja jest duchowe, ale to duchowe rzeczy dajemy do Boga i pozwolimy, aby Bogu prowadził do nas, prowadził nas.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.